Ale czarna chmura! Ale czarna chmura!
I patrzcie, tu faktycznie jest czarna chmura. <laughs> A zaraz wam pokażę z drugiej strony, jakie słoneczko. A z tej strony słoneczko. Witajcie, wstałam. Teraz zbieramy się, bo idziemy na boisko na imprezę strażacką. Dziewczyny już praktycznie zebrane, a ja się muszę jeszcze zrobić. Dobra, make-up zrobiony. Trzeba ogarniać prasowanie. Stylóweczka też ogarnięta. Amelcia, patrz. No. Idzie nasz strażak.
No, dobra. To wy przyjdźcie do kościoła, dobra? No.
A straż czeka.
Chodź! Za mną! Marsz! Chodź oddział!
Tata! Tata, mama!
Wiem, jest, idzie tata.
W lewo! Zwrot!
Widzę mama!
Oczy! Baczność! Krok w tył! Marsz! Krok w tył! Marsz!
Tata. Mogę tu
Szanowni Państwo, rozpoczynamy główny punkt jubileuszu 75-lecia działalności Ochotniczej Straży Pożarnej w Przylesiu.
Co tam jest? Córcia? Co tam zobaczyłaś?
Konik.
Konik tam jest? I co, ty będziesz na nim jeździć? Nie? Ale ładny. Amelia, będziesz jechała na akcję?
Nie.
<laughs>
Strażaczki będą.
Po tatusiu.
Nie?
Oho.
Chodź zobaczę tu.